Kosmuś. Nie mogło to się stać w żadnym innym momencie i, i to nie mógł być ktokolwiek inny, bo, bo tylko właśnie on, <laughs> tylko to serce, tylko to spojrzenie jest tym, które chcę oglądać przez całe życie. Kocham cię, Kosma. Bardzo cię kocham.
There's no words to show you how. No song that's come from David's crown. I'll take my soul, pour it out at your feet. I wait patient for you. Oh, I will forever and always.
Wasze dwie zupełnie niezależne, odrębne drogi, one dzisiaj zbiegną się w jedną drogę. Będziecie stanowili jedno. A wszystko zaczęło się ponad dwa lata temu, dokładnie dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące czternastego roku, kiedy to przypadkowo, wiemy, że przypadków nie ma, z grupy rejsowiczów wypadła jedna osoba i tutaj taki prezent był dla Ani, żeby dołączyła do grupy, e, tych, którzy mieli wyruszyć w rejs na Mazurach. To był prezent, który no dzisiaj, jak widzimy, nieprawdopodobnie powielony. Właśnie to za chwilę zacznie się wasza piękna przygoda, wasz piękny rejs waszego życia, który będzie za chwilę zwieńczony i umocniony sakramentem Chrystusa. To jest właśnie ten moment waszej miłości.
Ja, Kosma, biorę Ciebie, Anno, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
Gdy wchodziliśmy do kościoła i widzieliśmy wasze twarze i w każdym z was jest jakaś nasza historia zawarta, albo byliście świadkami naszej historii, to, to jest coś niesamowitego i tego się nie da opisać.
My last breath rolls in. Oh, I am yours, and you are Someday we'll see what forever means.
Żebyście zawsze we wszystkim byli razem. W tym dobrym, w tym pięknym, ale w tym trudnym. Żebyście się zawsze wspierali, zawsze jedno drugiego ciągnęło i żebyście wszystkim kroczyli ramię w ramię i patrzyli w tym samym kierunku.
Niech żyją nam, niech żyją nam, zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Someday we'll see forever means
Uh, we've never seen two people quite so in love, and we know you only have good times ahead of you.
Put you before me till the end of time.